Tak dokładnie, cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widać, jesteśmy na czerwcu oraz przed nami stoją dużo zestawów. Spytacie, Michał, czemu tam o stoją trzy kombajny? Jak masz przecież swojego? Albo wymyśliłem tak, że mamy trzy pola. O, tutaj jedno, drugie oraz trzecie. Yy, wypożyczyłem sobie trzy kombajny. Miały być dwa, ale wypożyczyłem trzy oraz trzy ciągniczki. Szczególnie naj, najszybszy w najszybszym transporcie, Massey w przyczepie oraz Deutz-Fahr w prasie. W dzisiejszym odcinku żniwa. Podzielimy ten odcinek, te odcinki na kilka części. Żniwa na trzy części będą, czyli są trzy pola do zbioru, czyli trzy części oraz wiele innych tam prac będzie. Dzisiaj, od, zróbmy dzisiaj tak, że od tego odcinka, czyli dzisiaj, przygotujcie sobie coś do jedzenia. Dzisiaj na przykład przygotujcie sobie tofifi. Nie żartuję, serio, przygotujcie sobie tofifi. Ja nie będę sobie brał tofifi, ja sobie wezmę fantę do picia. I co? Zaczynamy. Rozpoczynam żniwa idealem, czyli Masseyem Fergusonem idealem, a kończymy Claasem Lexionem. Więc co, wsiadamy do, do ideala. Nie wsiadłem do tego, co miałem X D. No kurde! Muszę się przetepać. O, jestem. Dobra, odpalamy i suniemy na poletko. Ale on tak ładnie mi się prezentuje, widzowie. Zobaczcie sobie to. On mi się tak strasznie podoba. Dobra, rozłóżmy. Yy, dobra. Dobra, dobra, dobra. Zapinamy header. Dobra. Cyk. Nie wiem, tu chyba na ten, na tą przyczepę się zmieszczą dwa, nie, trzy zbiorniki z tego kombajnu, więc dużo, co nie? I przywaliłem w to ja. No nic, trzeba wycinać. Włączamy i rura. Jak sobota to oporowo. Dobra. Słoma włączona, bo szczególnie chcę te uprawy mieć na słomę.
To jeszcze jest fajnie w tym kombajnie, że teren się dopasowuje do, do podłoża, czyli na przykład jak tu wycinamy, to jest tak o krzywo header, a jak wyjedziemy na prostą, będzie prosto ten header. Co porobiłem poza odcinkiem? Poza odcinkiem w sumie nic nie porobiłem, jedynie tam nawozy porobiłem sobie. Co jest? Porobiłem sobie nawozy poza odcinkiem. I to wszystko, co chyba porobiłem. A, i przewinąłem czas na lipiec. Chciałem dzisiaj jeszcze robić żniwa pszenicy, ale się okazało, że pszenica dopiero będzie na sierpniu. Owies też chyba dopiero na wrześniu będzie. Nie, no, nie chce mi się owsa kosić na wrześniu. Ale tutaj chyba po jęczmieniu, nie, po jęczmieniu przychodzi owies, a po pszenicy przyjdzie rzepak. Nie, bo tamto pole się chyba w przyszłym sezonie chyba się będzie trochę mniejsze, bo być może, że już będziemy rozpoczynali hodowlę krów, a jak nie, to po prostu rozpoczniemy sobie hodowlę kur, bo kury też są dobre. Szczególnie chcę postawić kurnik, już wam powiem, jaki chcę kurnik postawić. E, chcę postawić sobie ten oto kurnik. No stać mnie. Tu się mieści prawie czterysta kur. Tam osiem tysięcy, osiem ton będzie schodziło pszenicy, jęczmienia albo sorga. Więc robi wrażenie. Ale też dzięki temu będziemy mogli na przykład mieć produkcję, czyli piekarnię. Jedynie to, bo nic innego nie będę miał. W przyszłości być może, że też rozpoczniemy wspomnianą hodowlę krów. Bo powiem wam, że krow, przy krowach trochę jest pracy. I to nie byle jakiej pracy. Szczególnie potrzeba tam dużo, ale to dużo pieniędzy. Bo wiecie, no sama obora to kosztuje już dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, plus płyta to płyta obornikowa plus dwadzieścia pięć, czyli dwieście pięćdziesiąt dodać trzydzieści, to wyjdzie nam około trzystu tysięcy. Plus jeszcze chcę zbudować taki zbiornik na gnojowicę, żebym nie musiał co sezon wywozić tej gnojowicy, a po prostu, że będę miał beczkę. Kupię tam jakiś mały ciągnik, który będzie jedynie pod tą beczką jeździć. No to on będzie jedynie pod tym zapięty i będzie jeździł z tą beczką. Bo nie będę zaczepiał jakiegoś tam ciągnika, który ma trzysta czterysta koni, pod małą beczkę, która tam wymaga podciągnięciu zero koni. No to to by było trochę dziwne, co nie? Ale tak jak mówię, kupić jakiś mały ciągnik tam sto, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt koni. Claasa natomiast nie będę brał, bo on ma prawie dwieście dziesięć koni. A chciałem kupywać w dzisiejszym odcinku Masseya. O, do tego Masseya. Czekajcie chwilę, bo coś tu jest nie teges. Dobra, jestem, bo musiałem sobie trochę przetrzeć e, aparat, bo trochę był zakurzony, nie powiem, że nie. I było wszystko rozmazane, ale dobrze, że się spojrzałem. Kiedyś, widzowie, testowałem Fendta Ideala, to on w ogóle nie dawał rady. Serio. A Massey, bo ja wziąłem tą największą wersję, czyli T dziewięć T, T dziewięć T Ideal, to ma, jest gitesowy, powiem wam, ale go chcę kupić. On jest spory. Za ponad sześćset tysięcy trzeba na niego tam wydać. To się opłaca dosyć. No tam prawie koło miliona, ale ten milion to warto wydać na taki kombajn. Bo szczególnie w tej grze są dwa ideale. Pokażę wam już. Są te ideale, które dziwnie wyglądają. Oraz dwa inne ideale, czyli te, te mi się bardzo podobają. A te ideale Fendt a Massey to się niczym nie różni, jedynie logiem i znakiem i nazwą. To wszystko. Bo co innego. Ale ja już będę rurę, widzowie, rozkładać. Będzie pierwsze sypanko. Bo ja tu nawet do z okrążenia nie zrobiłem, to już mam pełny zbiornik. Więc będzie sporo tego jęczmienia. Nie wiem, czemu ja tu pozapalałem wszędzie koguty, ale opór musi być, co nie? Nie pytajcie, czemu tam klasik stoi, ok? Muszę go później ściągnąć. A poza odcinkiem chyba skończę te żniwa jęczmienia.
I przewinę chyba na, na, na sierpień, bo tu jeszcze jest do zbioru pszeniczka. A jak widać w magazynie osiemnaście belek. Tu wyładu-, wyładujemy sobie. Ale dobra, wsiadamy do kombajnu. Trzeba jeszcze trochę pokosić, co nie? Włączamy go na pełne obroty. Ale trochę będzie tej słomy. Słomy to szczególnie będzie sporo, bo z trzech ogromnych pól to będzie koło tam stu, stu belek. Z jęczmienia może trochę więcej będzie, ale na przykład z pszenicy troszeczkę, tak koło trzydziestu może będzie, tak, bo będzie na przykład nocne prasowanie słomy. O, to by było gitesowe. Ale dobra, się tak rozgadałem, żebym w drzewo wjechał, więc oj, oj, oj. A mam nadzieję, że sobie przygotowaliście to fifi, bo jak nie, to już nie nagrywam więcej. Ja oczywiście pokażę, się napiję fanty, bo mam w swoim pokoju gazowanej. U mnie w osiedlowym sklepie jest jakaś nowa fanta chińska. A wiecie jaka dobra? A Sprite'a też mamy u mnie w osiedlowym sklepie. Za cztery złote ponad, ale się opłaca wydać te cztery złote. Sprite i Fanta jak z Chin normalnie. W sumie w Chinach piją Sprite'a. No nie tak często jak u nas w Polsce. U, a u nich tam na przykład w Chinach to oni jedzą dużo zupek chińskich, bo Chińczycy, czyli zupki, zupki chińskie, czyli Chiny chińskie. Rozumiecie? Na jakiej zasadzie to działa? Bo ja tak. Tylko nie wiem, czemu to jest tak ciemno, więc trzeba włączyć pledy, które kupiłem w Action za pięćdziesiąt złotych, które ledwie działają. Czajcie to? Ale teraz lepiej to wygląda. Tylko muszę chyba sobie nowe kupić, bo to już mam dwa miesiące. A moi koledzy mają po dwa lata, to już, już wymieniają. Ale mam takie wrażenie, że chyba drugi zbiornik jeszcze na odcinku chyba wysypiemy. Mam takie, takie nadzie- taką mam nadzieję. O, Ciężko jest. W ogóle dzisiaj u mnie na dworze jest taka brzydka pogoda. Od... Przez cały dzień padał deszcz. No i jedynie tam od godziny dwunastej do godziny czternastej dwadzieścia było pięknie. Słoneczko świeciło, dwadzieścia stopni. A ja byłem u fryzjera też, w ogóle nie widać włosów. Się trochę ładnie podciąłem, więc będzie ładnie. Jak widzieliście wczoraj robiłem, wrzuciłem wam odcinek, gdzie robię challenge, nie beknąć challenge. I na odcinku nie bekłem, ale po odcinku tak bekłem, tak bekłem w ciągniku, że normalnie aż tak śmierdziało. Nie no, żartuję. Nie bekłem. Delikatnie tam bekłem. Tak przez nos mi przeleciało, ale później jeszcze jak byłem po wodę, to tak bekłem. Tak bekłem, że to oj, oj, oj. O. A ja co? Poza odcinkiem chyba skończę całe to pole jęczmienia. Jest dosyć ogromne. No nie powiem, że nie. A tym naszym John Deere'kiem to byśmy jeździli, jeździli, jeździli. By minęło piętnaście minut, to byśmy nawet nie skosili połowy, połowę pola. To, to byśmy kosili i kosili. A jednak wypożyczyć jakieś tam ciąg-, kombajny, które chce się w przyszłości testować. Na przykład jak ciągniki. To szczególnie. Ale tu będzie słomy fest chyba. Dużo tej słomy będzie. Z, z trzech pól ponad. Będzie opór. Będzie e, żniwa, trzy części będą. Dzisiaj jęczmień, jutro... Nie wiem, czy jutro będę coś nagrywać, ale chyba nie. E, od, za niedługo będą trzecia, druga część, czyli pszenica i, i trzecia owies. A ja się z wami będę żegnał, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapę i suba i subskrybujcie mój kanał i co? Trzymajcie się i pa pa!